Z Ewangelii według świętego Mateusza. Jezus powiedział do arcykapłanów i starszych ludu: Co o tym myślicie? Pewien człowiek miał dwóch synów. Przyszedł do jednego i powiedział: Synu, idź do pracy w winnicy. On odpowiedział, odpowiadając, rzekł: Nie chcę. Później jednak zmienił zdanie i poszedł. Przyszedł do drugiego i to samo powiedział. A on w odpowiedzi rzekł: Już idę, panie, ale nie poszedł. Który z tych dwóch spełnił wolę Ojca? Odpowiedzieli: Pierwszy. Jezus powiedział im: Oznajmiam wam, że poborcy i ladacznice prędzej niż wy wchodzą do Królestwa Bożego. Bo szedł u was Jan drogą sprawiedliwości, a nie uwierzyliście mu. Poborcy natomiast i ladacznice uwierzyli mu. Wy nawet potem, gdy to zobaczyliście, nie zmieniliście zdania, by mu uwierzyć. Ta dzisiejsza Ewangelia, jak ją przeczytałem, to <laughs> pierwsze co pomyślałem, że ona jest właściwie o tym, że Pan Jezus mówi, iż można grzeszyć. Oczywiście nie zachęca nas Pan Jezus do grzechu. Ja też nie mam zamiaru was teraz zachęcać do popełniania grzechów. Natomiast hmm, jest coś takiego, że jeżeli my się w naszym życiu za bardzo skupimy, bo można się za bardzo skupić na, na tym, by nie popełniać grzechów, to, to może, możemy się pogubić, tak. Mimo wszystko, mimo takiego bardzo, bardzo mocnego skupienia się na tym, żeby tylko nie popełnić żadnego grzechu, że odejdziemy nawet od Pana Jezusa. Tak.
Właśnie nie to, nie to jest najważniejsze, żebyśmy nie popełniali w życiu żadnych grzechów. Tak. To jest bardzo ważne, ale nie najważniejsze. Co jest najważniejsze? Tym bardziej, że o właśnie teraz, bo trzeba wziąć pod uwagę, że to jest nierealne. Że my nigdy, nikt z nas, ja w każdym razie nie mam złudzeń, że, że kiedykolwiek przestanę tak w ogóle zupełnie grzeszyć. Pamiętamy, wiemy, że nawet świętość na tym nie polega. Ludzie święci, nie? Ogłoszeni, kanonizowani, to nie są ludzie, którzy w pewnym momencie przynajmniej swojego życia, pod koniec na przykład swojego życia przestali grzeszyć. Wszyscy dobrze wiemy, że święty Jan Paweł drugi na przykład nie do końca życia spowiadał się co dwa tygodnie. Z czego? No, no nie wiem, chyba nie, nie rozmawiał ze spowiednikiem o pogodzie. Nie? Czyli właśnie, to jest pierwsza rzecz, nie? Że, że i tak nigdy nie przestaniemy grzeszyć. Natomiast, yy, natomiast jeżeli, jeżeli będziemy tak mocno skupieni na tym, by, by nie grzeszyć, to możemy gdzieś zgubić w ogóle relację z Bogiem. Możemy zgubić relację z Bogiem. Yy, tak, może taką anegdotę zacytuję, którą przytacza ojciec de Mello. Pewien mistrz duchowy opowiada taką historię, muzułmański mistrz duchowy opowiada taką historię o sobie samym. Jako dziecko byłem chłopcem zapalonym do modlitwy i nabożeństw. Pewnej nocy brałem udział w czuwaniu razem z ojcem, trzymając święty Koran na kolanach. Wszyscy, którzy byli z nami, zaczęli naraz zasypiać i po chwili już głęboko spali. Rzekłem więc do mego ojca: nikt z tych śpiochów nie jest w stanie otworzyć oczu i podnieść głowę, aby zmówić swą modlitwę. Pomyślałby ktoś, że pomarli. Mój ojciec odpowiedział: kochany synu, wolałbym, żebyś i ty spał, zamiast obmawiać. I ojciec de Mello dodaje: świadomość własnej cnoty jest niebezpieczeństwem, na jakie narażeni są ci, którzy wchodzą na drogę modlitwy i pobożności.
Myślę, że trochę o tym, o tego rodzaju ludziach Pan Jezus mówi w tej dzisiejszej Ewangelii. Zresztą On, tak jak słyszeliśmy, On powiedział te słowa do uczonych w piśmie i faryzeuszy, czyli do ludzi, którzy odznaczali, wyróżniali się pobożnością. Tak. Wyróżniali się też doskonałością jakąś moralną. Na pewno nie stuprocentową, nie łudźmy się. Ale to byli ludzie naprawdę, naprawdę mało grzeszący, popełniający jakieś drobne grzechy. Jest takie powiedzenie, to któryś ze starożytnych myślicieli powiedział, już teraz nie pamiętam, mianowicie brzmi ono mniej więcej tak. Rzeczą ludzką jest błądzić, popełniać grzechy, byśmy powiedzieli, nie? Po katolicku. Ludzką rzeczą jest grzeszyć, natomiast diabelską, szatańską rzeczą jest trwać w błędzie. To mądre powiedzenie jest właśnie o tym, że, że wtedy dopiero dzieje się prawdziwa tragedia w naszym życiu, kiedy my popełniamy grzechy i trwamy w nich. Tak, że samo to, że popełnimy grzech, hmm, czasem może dobrze. Ja w każdym razie w życiu yy, zauważyłem wiele korzyści z wielu moich grzechów. Oczywiście każdy grzech niósł szkodę, krzywdę, ból. Myślę przede wszystkim właśnie Chrystusowi, Bogu, ale też mnie czy innym. Ale jednocześnie, nawet bym powiedział, że chyba wszystkie moje grzechy dzięki Chrystusowi zaowocowały w moim życiu jakimś dobrem, bo były dla mnie lekcją. Tak. Bo były dla mnie lekcją. I właśnie z takim doświadczeniem kojarzą mi się te słowa Pana Jezusa o tym pierwszym synu, który, kiedy ojciec go poprosił, idź do pracy w winnicy, on odpowiedział, nie chcę. Później jednak zmienił zdanie i poszedł. Właśnie tak jest, że czasami my grzesząc, no bo na tym polega grzech, nie? Jakby odmawiamy Bogu wierności. Odmawiamy wierności Ewangelii. Przestajemy być wierni wartościom, nie? Które wyznajemy.
Tak, ale ważne jest, że potem przychodzi ta refleksja i myślimy sobie, hmm, szkoda, właśnie. Właśnie to jest bardzo ważne, żebyśmy myśląc o naszych grzechach, nie, nie myśleli jednocześnie źle o sobie, tylko żebyśmy myśleli źle o tym grzechu, mówiąc sobie szkoda. Szkoda, że popełniłem ten grzech. Właśnie szkoda, żal, żal za grzechy. Nie polega na tym, że uważam siebie za złego. Tak. Tak jak faryzeusze uczeni w piśmie uważali za ludzi, że ludźmi złymi, właśnie, takimi wyrzutkami, takimi, których trzeba się, od których trzeba się trzymać z daleka, tych poborców, nie? Czyli, czyli w innych tłumaczeniach y, nazywanych celnikami. I, i te, tych cudzołożników, cudzołożnice. Oni uważali za ludzi złych, a Pan Jezus nie, On nie, nie, nie stronił od nich. Dla Niego to nie byli ludzie źli. Pamiętamy, nie? Mówił, że to są ludzie chorzy. I, i to jest właśnie tak ważne, żebyśmy traktowali y, siebie zawsze dobrze, nawet kiedy popełniamy grzech. Natomiast żebyśmy rozprawiali się, że tak powiem, właśnie z grzechem. I żebyśmy y, nie mieli poczucia winy właśnie, które jest takim, którego istotą jest to, że ja siebie uważam za kogoś złego. Tylko żebyśmy pożałowali grzechu. Czyli żebyśmy zobaczyli, że grzech jest jakąś szkodą, stratą. I żebyśmy sobie właśnie umieli powiedzieć, szkoda, że zgrzeszyłem. Szkoda. Tak. Stała się pewna szkoda. Stłukłem sobie jakiś cenny, nie wiem, wazon, który dużo kosztował, poza tym był jakąś pamiątką, prezentem od kogoś, który chciałem koniecznie przechowywać przez całe me życie, a stłukłem go. Czasem może nawet zupełnie przypadkiem. I wtedy to jakby będę opłakiwał, będzie mi szkoda, przeżyję pewną żałobę, ale, ale będę żył dalej. I będę pamiętał, żeby na przyszłość bardziej uważać, być bardziej rozważnym w moich ruchach, działaniach.
Tak, właśnie grzech to jest po prostu pewna, pewna szkoda. Myślę, że ten pierwszy syn właśnie najpierw powiedział, nie pójdę, a potem sobie myślę, szkoda, że ojcu tak powiedziałem. Przecież on potrzebuje pomocy, on jest starszy ode mnie, ma mniej sił. Jejku, a może przez to, że ja mu odmówiłem, to nawet on sam pójdzie i będzie chciał to zrobić. I wtedy się zreflektował i mówi, okej, idę. <laughs> Tak. Tak, a ten taki, nie, zawsze ułożony, pobożny. Może nawet w pewnym momencie już przez to, że właśnie tak niby doskonały moralnie, bo lepszy od innych, nie? Tak jest zapatrzony w tę swoją doskonałość, że przestaje widzieć tego Ojca. I sam nawet nie wie kiedy zaczyna mówić Ojcu, za przeproszeniem, mam cię w nosie. To się może przydarzyć również w naszej relacji z Bogiem. Po więcej materiałów zapraszam na mój kanał YouTube'owy Akademia Szczęśliwego Życia.